Hej siemaneczko, witam mordeczki, bardzo ciepluteńko, zostawmy pod tym odcineczkiem z 5000 łapek w górę, będzie superancko, a my dzisiaj jesteśmy z Kiculinkiem, Elkinko, Kicinko.
I dzień dobry!
Co to było za słowa, nie mam pojęcia, ale wy możecie domyśleć się, co to było za słowa.
To był tak zwany freestyle.
O, freestyle, o, dobra, mógł być freestyle. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki plan, żeby wam pokazać mniej więcej zmiany, co tu się zmieniło. Nie wiem, czy widzieliście, tutaj mamy całe, słuchajcie, pszenicy. Chodź, Kicek, pokażemy tą pszenicę bliżej. O, tutaj z góry. Słuchajcie, patrzcie, tak wygląda nasza tutaj dolina. Zobaczcie, że mamy tutaj wszystko w pszenicy. Tutaj mamy chyba buraczki, czy ziemniaki tam rosną. Tutaj mamy marchewki, Kicek sobie posadził. I co dalej?
Ale powiem ci tak, wiesz co by lepiej wyglądało? Całe pole marchewek.
Całe pole marchewek. No, to by było super. Ej, możemy tak zrobić, ale to może w przyszłości. Dobra, moi drodzy, skończyliśmy domek, słuchajcie. Tutaj mamy piękny domeczek, jest naprawdę elegancki. Mi się wydaje, że lepszy domek niż na Wojanowicach mam nawet. I słuchajcie, muszę tutaj coś zjeść, bo jestem głodny trochę. Możemy wam pokazać mniej więcej, jak w środku wygląda. On ogólnie jest w trzech poziomach. Zobaczcie, tutaj na razie nic nie zaaranżowane, tutaj tak samo. Tutaj mamy balkonik. No i słuchajcie, mamy tutaj wjazd na górę i możemy całym tym murem się przejechać. Ogólnie ten mur jest powiększony.
W ogóle Matruner, ja mam pytanie, kto tu postawił te żelazo na środku?
Nie wiem, nie pamiętam, może ja? Nie pamiętam. Może te lamy, które się tutaj próbują wepchać. O nie, ono będzie pluć.
No właśnie.
Ono będzie pluć, uważaj! Będzie pluć.
Nie na mnie, nie na mnie, na mnie chyba nie opluje, chyba ciebie.
No, dobra, także mamy tutaj, patrzcie, długi, długi przejazd właśnie kolejką.
Wow, ale strzela daleko.
Dobra. Tutaj mamy oczywiście zwierzaki, trochę ich się więcej tutaj zrobiło, więc jest całkiem gitesowo. Może byśmy ich pokarmili?
Mamy kolorowe zwierzaczki nawet.
Nie. I Kicek, mamy dzisiaj plan taki, że będziemy dzisiaj sadzili kwiatki. Co ty na to?
Good plan.
Dobra, to słuchaj, możesz sobie wziąć trochę tych kwiatków z ze skrzyneczki tutaj, z tej skrzyneczki. No i będziemy sadzili tutaj mnóstwo, mnóstwo kwiatków, żeby było bardzo ładnie i kolorowo. Także Kicek, możemy zaczynać i zobaczymy, jak będzie wyglądała nasza tutaj cała dolina w kwiatkach. Okej, my ogólnie...
Tak zwane kolorowe kwiatki.
<laughs> Kto zna taką piosenkę? Kto zna taką piosenkę Kicek? Okej, Kicek, powiem ci, że ładnie śpiewasz.
Ja
Ej, napiszcie, że dla Kicka, że ładnie śpiewa. Kicek, weź coś zaśpiewaj.
się wstydzę.
Ej, napiszcie w komentarzach, żeby Kicek coś śpiewał. Teraz macie dosłownie 3 sekundy, żeby napisać Kicek, zaśpiewaj piosenkę. Ej, ja wierzę, że oni napiszą. Widzowie napiszą i Kicek jesteś...
Ale ja się boję.
Dawaj, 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 zaśpiewaj.
No, ja się boję.
No dawaj.
Ja nie umiem.
A jakby było 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to następnym zaśpiewasz?
No to już by pomyślał.
Ej, dobra, moi drodzy, zostawmy 10 tysięcy łapek w górę, spróbujemy, żeby Kicek coś zaśpiewał, może ja mu pomogę nawet, jeśli znajdziemy taką piosenkę, żebyśmy razem mogli sobie pośpiewać. To co, Kicek, jesteśmy umówieni?
No może.
10 tysięcy łapek w górę, słuchajcie, i Kicek będzie śpiewał, nawet ja będę mógł mu coś tam pomóc, jeśli mi się uda. No to stary, no to jesteśmy ustawieni elegancko. Dobra, ja mam tutaj dużo... O, słoneczniki, tylko one muszą... <gasps> Tak, w tą stronę! Dobrze, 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 bo one zazwyczaj do słońca są, wiecie? Akurat tak jak słońce chyba leci. Nie? Te słoneczniki tak rosną.
No tak, no przecież to są słoneczniki. Sama nazwa wskazuje.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, to jesteśmy umówieni, zdobijmy tutaj 10 tysięcy łapek w górę. To Kicek wyciąga sprzęt muzyczny i lecimy, moi drodzy, z jakimś bitem i śpiewamy coś. To będzie dobre, to będzie dobre, Kicek.
Jezu.
<laughs> Ty co, stresujesz się?
Dobra, sprawdzimy.
Nie, nie ma czego.
No bardzo.
Także, moi drodzy, dobijmy. <laughs> Okej, dobra, ja już mam dużo tych kwiatków posadzonych. Trochę chcę jeszcze więcej. No, mam mnóstwo, mnóstwo kwiatków. Tylko, czy to będzie ładnie wyglądało, jeśli byle gdzie będziemy kładli te kwiatki, żeby było ładnie i kolorowo?
Znaczy te słoneczniki, wiesz co? Słoneczniki bym gdzie indziej, ale te inne, no po prostu tak randomowo.
Dobra, słoneczniki muszą być bardziej po tej lewej stronie, gdzie ja tutaj sadzę teraz.
Słoneczniki bym tylko w jednym miejscu ustawił.
No, bo one są takie, że tylko w jednym kierunku je widać, nie? To jest trochę przykre, ale dobra. Będzie, będzie. Okej, postawmy może tutaj więcej. Okej,
Myślę, że to już jakoś wygląda.
już jakoś wygląda?
No tak, tylko te słoneczniki bym usunął.
Nie, zostaw, już jest fajnie, całkiem fajnie, jak jest tak kolorowo. Jest tego dużo, mnóstwo. Nie, dobra, ja mam tych słoneczników no multum, słuchaj, ja kiedyś... O, ale ładnie tutaj, tylko wiesz co? Randomowo, biegaj i stawiaj po prostu, żeby było różnorodnie. Okej, tutaj trochę niebieskich brakuje.
Ja bym te fioletowe są dobre, ale trzeba pozbierać, wiesz co, tych fioletowych to byśmy tak sobie otoczyli całą działkę tymi.
Aha.
Zobacz, jak to ładnie wygląda.
No, dobra, to jest w sumie spoko opcja. Ej, drodzy widzowie, dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć jeszcze jakieś osoby, słuchajcie, na tym tutaj u nas na serwerku. Dajcie nam znać, a może kogoś zaprosimy jeszcze. To by było też fajna opcja, żeby ktoś z nami tutaj pograł i pobudował, sobie po prostu grał. A my będziemy tutaj po prostu cisnęli eleganckie, słuchajcie, tutaj akcje, że tak powiem. Dobra, Kicek, powiem ci, że jest całkiem fajnie. Tylko ja mam mnóstwo jeszcze kwiatków do posadzenia, wiesz?
Wiesz co, i robi się ciemno, w ciemności będzie chyba źle sadzić.
Dobra, sadźmy, sadźmy, nie ma czasu. Nie ma czasu na płakanie. Dobra, postawmy jeszcze to.
No dobra. Siu, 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 siu.
Dawaj, dużo roboty do zrobienia jest, a my nie mamy czasu, okej. Te jagody tutaj trochę przeszkadzają trochę, nie? One tak biją.
No tak, no tak, no.
No, ja muszę coś zjeść ogólnie.
One były też na tym. To ja ci mogę dać bewsztyk, mam.
Masz befsztyki? Dobra, bo ja jagodami się żywię ostatnio tylko. Więc możesz mi podrzucić jakieś mięcho.
Trzymaj.
Jakieś mięcho możesz podrzucić. O, tak.
Sam piekłam.
Bo te jagody to tak naprawdę to nie jest nic, wiesz.
No tak, ale chociaż się możesz się nimi
O, atakują mnie te jagody.
dojadać.
Ej, myślę, że ten nasz świat będzie teraz super wyglądał. Jak będzie tutaj multum, multum kwiatków. Czerwone, czerwone muszą też być. Dużo czerwonych. Czerwone się rzucają w oczy strasznie.
No.
I akurat widać później różnicę.
Tego są ładne.
No. Dobra. Tutaj będzie trzeba trochę wyrównać ten teren, bo jest trochę krzywo i dirt w powietrzu lata. Więc nie wiem, co o tym sądzić. Kto to zrobił.
Jezu, jak tu ładnie stąd wygląda. A ja bym poszedł, wiesz co?
O.
Bo jak my tam mamy te tory, to tam stąd będzie chyba ładniejszy widok.
No, na sam koniec się tam przejdziemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tylko musimy wszystkie kwiatki, słuchaj, tutaj je wywalić. Naprawdę, ej.
A ja bym te słoneczniki, taką jedną farmę dużą zrobił z tych słoneczników.
Sztosik. Ze słoneczników?
No.
Aha.
Nie robiłbym ich tak randomowo, tylko jedną dużą farmę.
Nie, one fajnie wyglądają, jak są tak randomowo. Właśnie mi się to najbardziej podoba. Kicek. Powiedzcie, czy nie będzie to piękne, że tyle kwiatków sobie gdzieś tutaj będzie rosło po prostu kolorowo, fajnie. Ja na Wojanowicach u nas zrobiła Kati, tak wiesz? I całkiem powiem ci szczerze, że mi się to podoba. Chyba Kati to robiła. Tak, Kati. Okej, dobra, już mam mało kwiatków. Zaczyna już mi trochę doskwierać brak kwiatków.
To ci mogę pożyczyć jeszcze.
No to dawaj, stary, musimy tutaj dorobić wszystko. Okej, może tutaj bardziej.
Bo mam troszeczkę tego dużo. Masz, trzymaj. Rzuciłem ci tam.
Okej, masz dużo kwiatków?
Tutaj ci rzuciłem, tu masz, trzymaj, o.
O, zombie! Zombie na 12. Pyk, pyk, pyk. Leży. Dobra, gdzie te kwiatki?
No to chyba jeszcze więcej powodu, żeby pójść spać. Masz.
Dobra, czekaj, dawaj.
Tu, za tobą.
Gdzie ty jesteś? Bo... O, jesteś tutaj, bo zniknąłeś mi przez chwilę. Dobra, jeszcze białe. O, te białe są ładne. To co to jest? To jest margaretka? Nie wiem, bo nie mam, mam po angielsku, więc nie wiem do końca, jak to się nazywa.
No, chyba tak.
Dobra, słuchajcie, to zaraz wbijamy tam na górę i sprawdzimy, jak wygląda nasz tutaj świat cały w kwiatkach.
No, wydaje, że tak.
O, ale upiększone to teraz będzie. Ej. Mi sztosowo się to podoba. Sztosiwko takie, że szok.
No ładne, ładne.
Dobrze. Okej. Dobra, dobra. Cyk, cyk, cyk.
No mi się już kwiaty skończyły.
O. Dobra, okej, okej, okej. Dobra, jeszcze mam parę żółtych, więc musimy tutaj jakoś to zrobić. Gdzie żółtych brakuje? Musimy to popatrzeć, gdzie żółtych jeszcze brakuje. Chyba tutaj mi się wydaje.
Tutaj chyba obok mostu.
Ale super to wygląda! O lol.
Ja, chodź do góry, ale chodź się pierw prześpimy, co na to. Czy w nocy chcesz to zobaczyć?
Dobra, momencik, momencik. W nocy! Będzie fajnie widać w nocy.
Dobra, mamy to, jedziemy na górę, Kicek. Tylko czekaj, czy my mamy żelazo? Możemy sobie pojechać tym?
Ja mam wagonik, hehe.
Masz wagonik, dobra, to ja szybko spróbuję znaleźć żelazo i zrobić po prostu przejazd do góry. Tylko mam dwa żelaza, mam kilof, ale z kilofa nic nie zrobię. Dobra, czy... Albo słuchaj, zróbmy tak, że ty wjedź na górę i puścisz mi wagonik z powrotem.
I ci puszczę wagonik. Czekaj, może zobaczę w swojej ukrytej skrzynce.
O, ty masz tu ukrytą skrzynkę?
Nie, skądże nie, ja nic nie mam.
O, ale tutaj masz rzeczy.
Ej, oddaj, nie ruszaj, nie ruszaj, jej.
Kicek. O, ale super.
To mój węgiel, to mój węgiel, zostaw.
Ej, tyle węgla masz. I jakąś książkę jeszcze piszesz.
To mój węgiel.
Dobra, <laughs> nie zabieram ci.
Zostaw.
Dobra, chodź, idziemy. Chodź, idziemy na górę, to możesz...
Czekaj, ja ci szybko to przytopię.
A, dobra, bo ja mam dwa kawałki. Czekaj, tu jest jakaś skrzynka. A, to się bawiliśmy w skrzyneczki.
Ja mam 14, ale ja ci to szybko przykopię.
Okej, dobra, to dawaj, dawaj, dawaj. I przytopiemy i lecimy na górę, sprawdzimy, jak wygląda to z góry.
Już mam 2,
Dobra. Dobra, ja też mam dwie.
3.
Trzymaj dwie, możesz skraftować to. I jeszcze tylko jedna. I lecimy.
Dobra, już kraftuję ci.
Okej, mamy to, dobra, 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 dobra. Jedziemy, moi drodzy, na samą górę, sprawdzimy, jak to będzie wyglądało.
Weź.
Przejdziemy się tam, ale to już z dołu fajnie wygląda, fajnie.
Trzymaj.
Powiem ci szczerze, że mi się podoba bardzo.
Ja jadę pierwszy, ja jadę pierwszy.
Okej, dobra, dobra, jedź pierwszy. Dawaj, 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 kiculo. No, dobra, i lecimy, moi drodzy.
Ciu. Wow.
Dobra, lecimy na górę i jabadu. Okej, dobra, ciśniemy, ciśniemy na samą górę.
Jak ładnie.
No, fajnie, fajnie, mi się też podoba to. Okej. Dobra, i jesteśmy?
Jeszcze nie.
Jesteśmy, jesteśmy. Dobra, starczy, starczy.
O, skrzynka.
Dobra, wow, okej. Dobra, Kicek, gdzie ty jesteś? O, jesteś tutaj. Tylko czekaj, żebyś tych wagoników tam za bardzo nie popchał.
Ech.
O, dobra, chodź, staniemy sobie tutaj. No, powiem ci, że sztos.
Ale ładnie.
Ej, fajnie to wygląda, tylko z góry powiem ci, że chyba lepiej by było, jakbyśmy pojechali z tamtej strony. Chodź, jeszcze się przejdziemy z tamtej strony, żeby cokolwiek sobie tutaj zobaczyć. Czekaj, ten wagonik weźmiemy, wrzucimy. Oj nie, dobra.
Ale nasze uciekł nam.
On spadnie, spadnie.
Aha, wypadł ci wagon.
Dobra, dobra, spadł. Dobra, lecimy, chodź.
Patrz, ale przeżył.
Chodź, lecimy dalej na górę. Dobra. Znaczy na dół teraz idziemy z powrotem i przyjdziemy się na tamtą stronę. O, tam w ogóle wioska jest, dobra. I startujemy, pojechałem już. Dawaj, jedziemy.
Jakby ja pod górkę nie mogę podjechać.
No, musisz po prostu W klikać.
Bo wagon jest za wolny.
I przejdziemy na drugą stronę, słuchajcie. Przejdziemy z tamtej strony, myślę, że będzie jeszcze lepszy efekt niż z góry. Bo z góry te kwiatki są, wiesz, jednak w dwuwymiarowym, nie? Dwuwymiarowej, tak ciężko zobaczyć. Ale dobra, jesteśmy tu.
No niby tak, ale...
I idziemy na drugą stronę i sprawdźmy, co będzie oczywiście tutaj. Oh yeah. Oh yeah, tak jest. Jestem na moście już. I moi drodzy, z mostu prezentuje się to w taki sposób.
Jo.
Ale genialny, kicek. Kawał dobrej roboty zrobiliśmy, słuchaj. No nasza, powiem wam szczerze, dolina zaczyna wyglądać całkiem fajnie i to jest, no powiem wam, bardzo fajny świat.
No. No z tymi kwiatkami to już na pewno trzeba to nazwać doliną.
No, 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 no. Dobra, ej, zombie, wynocha, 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 wynocha. Okej, i chyba to by było na tyle, więc moi drodzy, jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z Kickiem i różnych takich rzeczy fajnych, zwariowanych, oczywiście zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i widzimy się już niebawem, także ja jestem Matruner, był ze mną kto?
Ja, czyli kicek!
Także moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach, do zobaczenia, Eluwina!